Tutaj mamy nakrętkę. Jest to nakrętka z przedniego mostu. Jest to nakrętka, która się urwała ze śrubą. W Bizonie na testy, 88 rocznik. No i teraz postanowiłem poszukać takiej nakrętki. Jest to nakrętka, widać, dosyć wysoka. Z pomocą przyszedł oczywiście sklep Granit tym razem. Co oni tu przesłali? Czy to jest taka sama nakrętka? No, wygląda identycznie. Ile ta fabryczna ma długość? Wysokość 17,58. Ta 17,85. No dobrze, 18 mm można powiedzieć wysokości mają te nakrętki. Most przedni jest w takim razie skręcony na takie nakrętki. I takie nakrętki są dostępne. O, proszę bardzo, jakie piękne nakrętki. Bo się też zastanawiałem nad takimi innymi trochę nakrętkami. Też z granitu. Z takimi tutaj kołnierzami. Ale osobiście chyba bym wybrał te nakrętki, czy te. Tam gdzieś jakby było mocniej wybite, można dać i taką. Chociaż co oryginał, to oryginał, lepiej by to wyglądało. Tu jest większa płaszczyzna dociskająca, tutaj taka mała. Zobaczymy. Te nakrętki są przepiękne. Ale nakrętki nakrętkami, jeszcze mam i śruby. Proszę zobaczyć, jakie piękne śruby. To są śruby 18, nie, 16, 16 razy 45 na 1,5 to są. Skok gwintu 1,5. O. I tam taka śruba idzie oryginalnie. Według katalogu. Tylko że tam jest 5,8, ja tu mam 10,9. Nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie. Ale chyba ta śruba nie pęknie tam. Nie powinna się pęknąć tam ta śruba. Pięknie to działa wszystko. No jak z fabryki. No te nakrętki to mnie zaskoczyły, bo naprawdę są identyczne. Bardzo ładne są te nakrętki.
Śrub mam tutaj cały worek. 16 na 1,5, 45, 10 sztuk. Będziemy skręcać to na takie właśnie śruby. Ja wiem, że ktoś powie, że to tam nie wytrzyma. Wytrzyma. Skoro fabryka wytrzymała w kolekcjonerskim, nie ma śladu, żeby się coś działo, tylko nie mogą te śruby być luźne. A jak ktoś ma fantazję, to może zastosować takie śruby do przedniego mostu. Wtedy to już będzie na pewno dobrze. To jest też z klasy 10-9. Nie wiem w ogóle, jaka to jest śruba, ale jest to śruba gigant. Zobaczę, na jaki to jest w ogóle klucz. Klucz 60. Gwint 35. Wałek 35, 66. Czyli to jest śruba 35, a to jest śruba 16. Myślę, że takie trzy śruby by tam spokojnie wystarczyły, jakby były.
Tu program pierwszy Polskiego Radia nadawany na falach długich o częstotliwości kHz, ultrakrótkich, lokalnie w technologii DAB+ oraz w internecie.
Ale nie fantazjujmy, zejdźmy na ziemie, będziemy skręcać na tych śrubach.